Także za dwa lata powtórka.
No.
<laughs> Nie no.
No dobra. Ja myślę, że za rok powtórka. Kurde. Jak on spuścił ładnie, nie?
No. Było takiego deszczu jak wczoraj.
No. Właśnie, też pytanie. Czy my jedziemy ekspresową? Czy jedziemy... Siemano. Czy jedziemy nie ekspresową?
Nie wiem.
No bo będzie szybciej, nie?
Ekspresówą?
No.
To możemy ekspresówą.
Tak?
Żeby było szybciej.
To muszę się zatrzymać i zmienić ustawienia nawigacji, nie?
O.
No żeby znowu przez te wiochy nie jechać, nie?
No.
Kurde, byleby nie padało. Bo mi się nie uśmiecha moczyć dzisiaj.
Też nie. Ale chyba wyjeżdżamy z tych chmur. To się trochę przyjaśnia.
No. Tak mi się też wydaje. Miało dzisiaj nie padać, nie?
No.
Przynajmniej w teorii. Diabelska cena paliwa, widziałaś?
I sześć sześć.
No. No topy. Strzałeczka jest. Dobra. Dobra. <clears throat> A, my tu byśmy w lewo jechali, gdybyśmy przez wiochę jechali, nie?
No.
Tak mi się wydaje.
Jedziemy prosto.
A jedziemy prosto, no. No, dzięki, ziomuś. Dzięki. Patrz, bociany mają oświetlenie. Swoje prywatne. Nie?
Mhm.
Co taka małomówna dzisiaj? Zmęczona?
Nie wiem. Stresa mam.
Czemu?
Przed tą eską.
Dlaczego?
No bo tam, wiesz, to dużo aut zawsze, nie?
No, ale wszystkie jadą prosto.
No wiem.
Już nie musimy też jechać jakoś mega, mega szybko. Możemy sobie jakimś tam swoim tempem jechać, nie?
No.
Tym bardziej, że na ekspresówce można tylko sto dwadzieścia.
No.
O. Kurde, z jednej strony mi jest zimno, z drugiej strony mi jest ciepło i to tak człowiek, kurde, nie wie, jak mu jest.
No, powiem ci szczerze, że mi w kolana jest zimno, ale w plecach tutaj jest mi gorąco i to tak w ogóle ja nie wiem.
No. No. Uwaga, hamujemy.
O kurczę.
No, wypadałoby wrzucić jakiś bieg, żeby jechać do przodu, nie?
No. Nowe Bagienice.
No. A przez Olsztynek będziemy jechać? Nie. Albo i nie, nie wiem.
Przez to?
Przez Olsztyn. <clears throat> Albo obok Olsztyna, nie?
No.
To co? Za dwa tygodnie Albania.
A, aha.
Na motocyklu.
Właśnie
<laughs> Czemu?
nie ma mowy.
Dawaj do Albanii pojedziemy.
Nie. A, nie.
Będzie fajnie. Ale wieje dzisiaj, nie?
Nie, no. Bo nawet bardziej niż ostatnio.
<clears throat> No, tam lewa, dobrze, prawa. O kurde, ale chmury.
No.
<laughs> O kurde. To się zapowiada?
Ciekawa podróż.
Tak jest.
Jeszcze mnie ta ręka boli, coś mnie uziarło.
No. No. Znaczy jak będzie padało, to się zatrzymamy chwilę i tyle, nie?
A,
Gdzieś tam. Fajnie było się zatrzymać na stacji na przykład, nie?
no, na przykład. Ale powiem ci, że teraz jak się zatrzymaliśmy chwilę, postaliśmy, to mi lepiej.
No, no, no bo to normalka. Ale tam jest deszcz.
Wiesz, no. A pamiętasz nasz powrót z gór? Tak samo.
No, no.
Kurde, zimno jak.
<laughs> Bo chwilę postaliśmy i dlatego, wiesz? Kurde, ale chmury są czarne, nie?
No.
S pięćdziesiąt. Zeruj! Nie, zezuj!
No.
No. Smażalnia ryb, jedziemy?
Nie.
Nie wiem, czy bym chciał tam jechać.
Też nie. Nie wiem czemu tak jak kiedyś lubiłam zjeść rybę, tak teraz mnie nie jara.
No.
Chyba po tej aferze z Odrą.
No chyba tak. <laughs>
<laughs> Nie ufam rybom.
No. Może się specjalnie otruły wtedy, nie? Żeby ratować swoje ten, pokolenie.
Nie wiem.
Swoją rasę. O nie.
To
Albo robale, albo... Nie, robale, dobra, myślałem, że deszcz. Ale to całe szczęście tylko robale. Chyba wolę tędy jechać, wiesz? Niż tam.
chyba tak.
Bo z prędkością się jedzie podobną jak tam.
Tak, ale jest lepiej.
Nawet przystanek głupi, żeby się zatrzymać i schować, nie?
Tak.
Tylko bo tam nie ma nawet gdzie zjechać.
No, tak. Ktoś tu jest zmęczony, ktoś tu się nie wyspał.
No bo jak w hotelu wrócili kuźwa po trzeciej nad ranem i darli ryja. Ja rozumiem, że można wrócić z imprezy, ale jak wracasz, to chociaż...
No. A jak ktoś jest pijany, to nie myśli, nie?
No... No wiesz, że ja mam taki sen, że, że mnie wszystko budzi.
O, patrz, Ameryka. No, widziałaś?
Widzę, no.
Jedziemy do Ameryki?
Ach, nie chce mi się dzisiaj.
Ameryka trzy. Jest ta, ta droga dziadowska, co ci mówiłem, pamiętasz? To jest kawałek tej drogi takiej.
No. O,
Będzie bolało.
kurde.
O, jest motocyklista. Bardzo fajna droga.
Przyjemna.
No.
Wesoła, masaż mięśni.
<laughs> Nie wiem czemu, ale powiem ci, nie ufam tej takiej kostce.
Też.
Mam wrażenie, że jest mało przyczepna.
Też.
O, sklep. Sklep spożywczy. No, jakaś stacja paliw na przykład spożywcza? Żeby można było zatankować i jechać bez stresu? O Jezu, ale dziury, nie?
No.
No to jest droga, droga do Ameryki właśnie. Widzisz, tak wszyscy mówią Ameryka, Ameryka, a weź tu jedź do takiej Ameryki przez taką drogę, nie?
No. O Jezu.
<laughs>
O.
Masaż. Chciałaś masaż, to masz.
Wolałabym, żeby mnie jakaś pani albo pan wymasowali, a nie.
O, o, dobra, koniec masażu.
Ko kostka, o.
Gryź liny. Dobra, tu gdzieś ta Ameryka jest. O, jeszcze nas czeka takie, o, takie, takie niefajne.
Kostka.
No.
Nie było źle.
Ameryka w lewo, patrz.
No.
Ameryka?
Nie wiem.
Ameryka. Zrobimy fotę?
No to dawaj.
No to dawaj.
A siadamy czy nie?
No.
Chcesz?
Możemy w kaskach, no. Dobra, tylko sobie włączę awaryjki, nie?
Mm.
Skakujesz?
No.
No dawaj.
O.
Dawaj. Cykamy fotę?
No.
No to dawaj. <laughs> Ameryka. O, takie.
Ten piatek?
No. Widać? Trzeba będzie później odwrócić. Nie?
No.
Dobra, mamy? Mamy.
Jest.
Tylko poczekaj, bo mamy twarze takie jak ja mam taką przynajmniej.
No i dobra, mamy to. A to się w ogóle nagrywało, nie?
Serio?
No, zapomniałem o tym. Dobra, jest zdjęcie w Ameryce. Można jechać dalej i można...
Ale ciepło od wdechu.
<laughs> Fajnie.
Mm-mm.
Dawaj.
Skakuję.
Skakuj.
Oj.
Jest.
Jest. Senior.
Co?
Senior.
No i dobra. A tam jest deszcz. A ja mam dwie kreski paliwa.
Mm. Kurde. Dobra, trzeba będzie szukać stacji po prostu.
Tak, to jest to. No.
A jest zjazd do tego?
No. Powinien być. Przynajmniej był kiedyś. Jest. Też są okna nawet pozmieniane w tym, nie?
No. A to nie jest to przygotowane do tego, żeby ktoś tu mieszkał?
Nie. Zobacz, to jest rozbiórka, nie?
Serio?
No.
Masakra.
I to w, nawet w niezłym stanie to jest. Tak patrząc z daleka.
No, okna to to są nówki.
No. Zobaczymy, jak w środku będzie wyglądało.
No. Musisz patrzeć, żeby nie było jakichś szkieł, żeby opony nie
No. No. No nie fajnie było tu zostać.
przeciąć. Nie. Dobra, siadam.
Zygmuntowo trzydzieści sześć. No to dawaj, siadaj.
O. Czekaj, muszę się boczkiem zsunąć.
Mhm. A patrz, nawet kanapa jest. Ciekawe, czy nie będziemy mieć jakichś przyjaciół po drodze. Albo tymczasowych mieszkańców. No dobrze, to nawet nie jest jakoś mocno poniszczone, nie? Jeżeli chodzi o to.
Połowa
No. Ciekawe, czemu to opuścili. Pokoje jeden coś tam, nie?
Mhm.
Idziemy w prawo, lewo?
Mhm. Miło łazienki, ale to jest to powyrywane.
Mhm.
Nawet ładnie to wygląda.
A patrz, na toaleta się uchowała jedna.
Mhm.
Umywalka. Nie?
Mhm.
Tu. Wiesz co, to chyba jakieś techniczne pomieszczenia, wiesz? Zobaczymy jakiś pokój.
Chyba po prostu obsługi.
No, bo to była recepcja. Tak?
Tak mi się wydaje.
Tak to wygląda, nie? No tak, no bo to jest przed samym wejściem. A to były jakieś w ogóle takie konkretne drzwi chyba. I wyciągnęli. Winda była?
Mm.
Znaczy konkret pokoje to były. Chyba że pokoje były piętro wyżej. No bo to jest jakaś salka. No zobacz, splity podwieszone?
No.
Dziwne, nie?
Bardzo dziwne.
No chodź, wejdziemy piętro wyżej, zobaczymy pokoje jak wyglądają.
No, to chodź zobaczymy jeszcze tu. To jest jakieś wielkie...
A jest wejście do tej kuchni?
No,
Tutaj.
no, to kuchnia.
Kuchnia, no bo... Tak.
Tu miałeś to ręczne. Czyli to musiała być kuchnia na bank.
A no, no, no. Czy jakiś hotel pracowniczy albo coś tego typu, nie?
No.
Tak, bo tam była... Tam obok jest cukrownia albo jakieś zakłady, nie wiem co to jest.
Cukier, diamant.
Trzeba uważać, bo się już ktoś się barierek pozbył. Piętro pierwsze. Tu jakaś większa sala.
Ale to się ciągnie i ciągnie.
No.
Idziemy tu zobaczyć jeden pokój.
No.
O, tu była łazienka.
Jakiś kurczę apartament.
Łazienka. A i tu był jeden pokój. A tu drugi mniejszy.
Chyba że wiesz co, to jedna łazienka była na dwa pokoje.
No tak, tak wygląda, nie?
Już bardziej prawdopodobne. Ale by... A patrz, kable się jeszcze uchowały w suficie.
Mm. Motor stoi.
Stoi. Chyba nie wyciągał.
Tak, i wentylacyjne i nawet lepiej zrobiona niż w tym naszym hotelu, w którym byliśmy.
No.
Czterogwiazdkowym. Bo tam była okrągła kratka wsadzona w kwadratowe miejsce.
Mhm. Kurde, że... O, patrz, tu jakieś meble jeszcze zostały. Dziwne, że taki budynek i...
Mm.
Został, to patrz, nawet, nawet nie zalany, nie?
Czyli to była jedna toaleta na dwa pokoje na zewnątrz.
Mhm, tak.
Drzwi były takie łazienkowe to są chyba, bo mają te kratki wentylacyjne.
Ale nie był to hotel najwyższej jakości, zobacz, nawet linoleum jest nie podłodze, nie panele. Albo wykładzina, nie?
Mhm.
Spadamy?
Jeszcze mamy jedno piętro, nie?
Nie, piętro chyba jest ze trzy albo cztery, wiesz? Ale myślę, że jak się nie chcemy spotkać z przyjaciółmi, to trzeba zejść na dół, wiesz?
To wiesz?
Bo tam na górze mogą być różne rzeczy. Nie?
Duchy.
Duchy może niekoniecznie, ale panowie, którzy są blisko spotkania się z duchowością, już bardziej. Ja wam powiem.
Ćwiczą swoją głęboką duchowość.
Tak. A to jest winda. Albo była winda.
Ale wiesz co, to wygląda jakby to, jakby to było niedokończone, zobacz.
No. No to niemożliwe, że to była winda.
O kurde. Nie, to, to nie... To, znaczy wiesz co, to miała być chyba winda, bo zobacz, to jeszcze zbrojenie jest, wiesz?
No.
Może chcieli remontować to albo coś. Chociaż to wygląda jakby była recepcja, wiesz?
No ale to recepcja jest na wejściu zawsze, nie?
Patrz w prawo.
Łazienka. Pokój jakiś. Z łazienką.
Mhm.
Czyli wszystkie te pokoje są podobne. Tu był jeden pokój z jedną łazienką, a tam były dwa pokoje na jedną łazienkę.
No. Mhm.
Czyli może rzeczywiście był to hotel pracowniczy.
Tu była jakaś szafa, podejrzewam. Mhm. Się płytki jeszcze uchowały.
No to jakie duże pomieszczenie? Może to był pokój prezesa? Nie, to raczej, raczej to wyglądało biuro, no.
I przed samym wejściem, nie? Jak biuro, biuro jakieś, wiesz?
A tu?
Łazienka?
Brudownik.
To jest brudownik.
A, czyli magazynek był.
Tak?
A tu może była jakaś pralnia albo coś, bo tak wszystko wyłożone płytkami.
Mhm.
Nie, bo tam wszędzie były panele na pokojach.
No. Tak, bo zobacz, tu masz linki do, do bielizny.
A tu do prania, no. Do bieli i do wieszania. Czyli tu musiała być jakaś pralnia.
No.
Żeby zobaczyć, tu są jakieś odpływy, no.
Odpływy w podłodze są, no.
Szkoda mi zawsze takich ruin.
No.
No bo kurde, ktoś włożył w to tyle pracy, a teraz to poniszczone.
No, to jest pełna historia, ale już kable wyrwane. Chociaż jeszcze nie wszędzie, więc podejrzewam, że gniazdko też jeszcze, zobacz, całe jest.
Czyli podejrzewam tam, gdzie mogli się to powyrywali, a tam, gdzie nie dali rady, to zostawili.
No. No.
Ale kurde, wszędzie są podwieszane sufity.
No. No mówię, to było, myślę, że świeżo przed opuszczeniem remontowane. Tu jeszcze wykładzina jest, patrz. I materace.
O tak,
Co?
wszystko powyrwane.
Tu tak, ale tam zobacz naprzeciwko, nie? Zobacz, tu jest wykładzina i jeszcze materace się zostały i łóżko.
No.
A tu w ogóle jakieś konkretne pomieszczenie, zobacz, z wyjściem na taras. Oho, tu zostawię otwarte. A, to była duża łazienka.
No. Z prysznicem, bo jest ten.
No, brodzik się został.
Dobrze. Kolejna kanapa.
Mhm.
I różowy.
Ale podejrzewam, że to długo nie stoi otwarte, zamknięte, w sensie opuszczone.
Rok nagrywa. No, kiedyś o tym czytałem, że to był hotel pracowniczy, ale nie doczytałem, dlaczego był zamknięty, nie?
Aha.
I nie wiem, o co tu do końca chodzi. I nie wiem też, jak tam jechać, zaraz zobaczymy, bo coś tutaj się... Raciąż... Płock. Dobrze, jedziemy.
Tak? O.
Na Płock, no. A, to musimy tu w prawo na ten Bregin.
Okej. Tym cukrem, no to on tam dalej stoi, nie?
No. No to się jechałem. Stoi dalej, no.
No i wyglądało chyba, że jest czynny.
Czy wiesz co, może też tak być, że ten hotel padł, jak otworzyli Eskę i zamknęli tą drogę boczną, nie?
No.
To może być tak, że on był pracowniczy, ale nie tylko.
Może też tak być.
Bo chwilę przed ktoś tam robił remont na pewno, bo są wymienione okna, sufity podwieszane i się przygotowywali do tego, żeby windę zrobić, nie?
Tak, no i te instalacje tam wszędzie, wszędzie były po prostu kable, nie?
No. No.
I poprowadzone wszystko.
I to, i to nie najgorsze te kable.
No dokładnie.
I to wszystko nowe, nie?
No.
No i cud, że jeszcze tego nikt nie rozkradł do końca, nie? Chociażby te okna, bo powiem ci, te okna to jest od cholery pieniędzy, nie?
No właśnie, może ktoś tego pilnuje jakiś czas.
No. Nie, wątpię. Jakby pilnował, to by nas wykopali stamtąd, nie?
No w sumie tak.
No, no.
Ale powiało chłodem.
No.